Cześć, to jest kolejny odcinek z Minecrafta i w tym odcinku, jeśli pamiętacie, ostatnio nagle bez powodu dostałem jakiś achievement. Nie mam pojęcia czemu, ale skoro tak, to poczekajcie, muszę. Okej, już jestem, dobra. I czy jest tam twierdza? Nie, ale mi się wydaje, że gdzieś nade mną musi być twierdza, bo skoro było takie coś, bo to jest chyba ta wycieczka w ciepłe kraje, to jest chyba achievement na ten, na twierdzę, więc szybko do góry, do góry, do góry. Postawię tą pochodnię. Okej, szybko. Okej. Mam nadzieję, że nigdy się nade mną lawa żadna nie wyleje, bo jakby się tak stało, to słabo by było. Dobra, pyk. Pochodnia i dalej, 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 szybko. I gdzieś tu jest twierdza? Nie wiem, nie wiem. To poczekajcie, muszę wyciszyć. Okej, jestem. I nie ma tu żadnej twierdzy. Okej, poczekajcie, znowu muszę wyciszyć. Okej, dobra, jestem już. Pyk, pyk, pyk. Okej, dobra, ale ja nie wiem w ogóle, gdzie ta twierdza jest, bo to jest wycieczka w ciepłe kraje, to jest achievement na ten. I jak to się nazywa? Na twierdzę. Ale to nie ma żadnej twierdzy. A nie, co ja gadam? Przecież wycieczka w ciepłe kraje to jest achievement na ten rzadki netherowy biom, bo to jest dość rzadki biom netherowy, najrzadszy. Jak się na niego wejdzie, albo nad niego, albo coś, to wtedy będzie takie coś, a ja chcę sobie to wziąć. Blok kości. O, wezmę sobie dużo tego. Jak znajdę pieska, to go szybko sobie ten oswoję. Wezmę sobie tego trochę.
I mam nadzieję, że tutaj coś znajdę lepszego. Poczekajcie, muszę wyciszyć. Okej, dobra, już. I teraz gdzieś pójdę. Dobra. Po prostu idę na wyprawę do Netheru. Może poszukać twierdzy. O. Idę po prostu szukać twierdzy do Netheru. Gdzieś, mam nadzieję, że znajdę. I po prostu, no, po prostu idę do Netheru szukać twierdzy. Już wyjmę to. Okej, dobra. Dobra, to ja najlepiej... Serio? Zaskoczyłem. Ważne. Szybko idę. O, złotko. Wykopię je. Okej. Tu szybko sobie wezmę je. Okej, i wychodzę. Okej, szybko pyk. I idę tu. Dobra, biorę ten kwarc. I to jest taka mini wyprawa do Netheru. Nie wiem, czy coś znajdziemy. Nie wiem, czy w ogóle nic nie wiem. Po prostu idę sobie na wyprawę i poczekajcie, muszę już jestem. I teraz szybko sobie biorę to. Pyk, pyk, pyk. I idę najlepiej tam. Okej, dobra, poczekajcie. Okej, już jestem. Muszę coś zrobić. No nie wiem, nie ma tu nic ciekawego. Dobra, gdzie ja mam w sumie iść? Albo dobra, wracam po prostu do domu, może coś ciekawego po drodze znajdę. Poczekajcie, teraz kordy, spojrzę na kordy portalu, to są... O, to tam muszę iść. Gdzieś. Okej. Nie! Wypływaj! Szybko! Dobra, dobra, na szczęście. Dobra, przeżyję. Łatwo. <laughs> Już się tak przestraszyłem, że nie przeżyję.
Jejku. Dobra. Dobrze, że mam tą zbrojkę, nie? Gdybym jej nie miał, już bym pełno razy dawno zginął. Pełno razy już bym zginął. Tam, okej, szybko. I to jest... Tam muszę iść chyba? Nie, tam. Muszę iść tam. Tam. Ale jak mam tam iść? Okej, dobra. Tam muszę gdzieś pójść, ale tam jest... Muszę gdzieś okrążyć cały ten ocean lawy, żeby tam dojść. Okej. Tam to jest mój dom. O, to jest chyba twierdza? Nie. Dobra, ale ja szybko idę i mam nadzieję, że coś znajdę. Albo że w ogóle portal mój znajdę. I muszę iść tam. Dobra, przebuduję się tam szybko, pyk. I jak to się wolno na tym się buduje, tak mega wolno. Dobra, pyk, pyk. Dobra, pyk. Tutaj. Okej, jestem. Ale ja teraz muszę tam do góry, do góry, do góry. I tam chcę. Dobra, pyk. I się tam muszę teraz budować, więc jak najszybciej się tam buduję. Pyk. Okej, poczekajcie, muszę wyciszyć. Okej, dobra. Teraz szybko muszę gdzieś tam pójść, a to się da przerobić na... Aha, bo to się na mączkę kości. Ja myślałem, że to się na kości przerabia. Dobra. Ja myślałem, że to na kości jest. Dobra, szybko muszę się tu budować i tam iść gdzieś, tam, o, w tamto miejsce. Jejku, ale tu będzie wszystkiego. O, jest twierdza, no mówiłem, dobra, szybko. Idę i na twierdzy muszę włączyć to. Poczekajcie, nie to, tylko muszę normalny. Okej, bo tu muszę znaleźć blaze jakieś. Albo coś. Poczekajcie, muszę wyciszyć. Okej.
Jestem już. O, i są blaze, dobra. Kurczę, ale mocno, szybko jedzenie. Ej, jejku! Jakie one mocne! Ja cię! To one są takie super mocne? Dobra. Okej. Jest. Ja tam idę. Ile tam ich? Jejku, ile tam tego jest? Jakie to jest trudne. Ty. To jest tam tak dużo. Dobra, jest jeden. Pałka, pyk, biorę. Potrzebuję to zabijać, żeby przejść tego Minecrafta, więc pałki muszę pozdobywać. Okej, i teraz szybko. Okej, na czas strzelania muszę uciekać. Dobra, idę szybko rozwalić spawner. Rozwalam. Dobra, rozwalam, uciekam. Dobra. Okej. Trudne to jest. I teraz trzeba ich tylko zabić i więcej już się nie będą tam respić. Więc szybko. Od razu życie i pyk, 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 pyk. Dobra, jest. Pyk, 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 pyk. Dobra, nie, dobra. Uciekać. Nie. Jejku, jakie to jest mocne. Czemu one są takie super, hiper mocne? Prawie zginąłem. Ja cię. Dobra. W razie czego, poczekaj, sąsiad życie. Albo nie, jednak, dobra. Okej, szybko jest, muszę. I idę tam. Dobra, szybko, pyk. Jest, udało mi się. Mam 4 pałki. Okej. Udało się je pokonać. Okej, szybko to biorę. I tutaj muszę przejść sobie. O nie, kolejne, dobra. Szybko. Zjedz. Okej, i teraz zabijać ich. Okej, muszę, pyk. Okej, dobra. Teraz poczekam, aż się zrespią więcej. Bo potrzebuję, nie wiem, zbiorę tak z kilka na pewno. Z jednym to nie ma w ogóle problemu, ale jak jest ich normalnie 10 albo ileś tam, no to się ich po prostu pokonać nie da.
Okej, dobra, szybko, pyk jest. No właśnie, strzały mam. Łuk. Dobra, udało się. Dobra, poczekajcie, muszę. Okej, jestem. Dobra, szybko, pyk. Wypływaj, proszę. Nie, nie, nie. Nie. Dobra, żyję, żyję. Przestań. Nie. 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 Straciłem wszystko. Nie. Nie wierzę w to. Nie wierzę. Nie wierzę w to. Dobra, przepraszam was, widzowie. Kończymy ten odcinek. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanału. Pa!